Prezydent państwa, Duda się nazywa, rękawiczki czarne, gumowe, jakby przed chwilą kogoś udusił, na gębę założony kaganiec, nie wiem czy czarny, czy biały, pełny zakryty nos i usta i coś tam gada oficjalnie w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. W tle żołnierze w pałacu prezydenckim z kagańcami na gębie. I obok panienka, pierwsza dama z kagańcem na gębie w jasnym kolorze i czerwonych bucikach. Jaki obraz! I w czwartek jeszcze deliberowali, czy wybory mają być. Od czwartku wieczór wiesz, że nie. Więc one tyle znaczą w dzisiejszym stanie naszego państwa. I tyle znaczy ten pachołek, który tą funkcję ma pełnić. Więc się nie dziw, że niektórym obojętny, czy on kiedy był kiedykolwiek gejem, czy nie. A komu to ma przeszkadzać? Tylko głupi katol się o to będzie czepiał. Bo już biedroniowa partia nie. Więc żebyś to widział, masz mieć kaganiec założony na gębę. Nie mówić, co myślisz. Mówić, jak nie myślisz, albo milczeć. Nie wiem, czy już należy wam podziękować, że w kagańcach nie chodzicie. Dziękuję, że każdy z was ma trudności z oddychaniem. Ja mam zatoki. Jak do wojska szedłem, nie chciałem iść, to lekarz mi wynalazł. Ksiądz chyba coś z zatokami. Mi tak zostało już 30 lat jakoś, że mi trudno oddychać przez tą śmierdzącą maskę i kaganiec. A Duda widać musi. A Duda widać musi. Szumowski już nie. W Sejmie oświadcza, że on nie, bo objawów nie ma. Żyjemy w obrzydłej demokracji. Instalują nam światowy rząd, albo już jest. Kto nim może być? Ci, których się nie wybiera. Ci, którzy mają pieniądze. Kto ma pieniądze w tym świecie? Ci, którzy odrzucili prawdziwego Boga. I w miejsce Boga pieniądz stał się dla nich Bogiem. Żydzi wprost. Oczywiście nie wszyscy. Tak nigdy w tym świecie nie jest. Dobra są ograniczone. W każdym razie, jakkolwiek by nie było w demokracji, przychodzi nam się też modlić za władzę, za tych pachołków w czarnych rękawicach i z kagańcem na gębie.
Z pierwszą damą, z fryzurką jak w Oświęcimiu, pani nie Ravensbrück, pani doktor Półtawska by mówiła, że tak się podczesywały kobiety typu męskiego. Tu wycięte, tu wycięte, bo tak powstają męski typ. I czerwone buciki, pierwsza dama. Oczywiście slim taka, tu brzuszka, tłuszczu nic. Taka dostojna. Osa. Nam się też przychodzi za tych ludzi modlić. Sprawują mimo wszystko zewnętrzne znamiona władzy. A dziękujmy, że dzisiaj nie musi być tej farsy, żebyśmy mieli na kogoś głosować nie wiadomo jak i na jaki sposób. I nie wolno by dzisiaj było mówić księdzu o sprawach, które widzi i słyszy, bo tryb wyborczy i moralność nowych ludzi 90% albo 99,9% zakneblowanych, zakagańcowanych ludzi. A nie muszą tego robić. Chcą. Wśród nich posoborowy kler, posoborowe biskupy. Przychodzi nam się modlić za władzę. Tak to ciężko przychodzi, ale trzeba. Duchowną i kościelną. I tu, i tu niczym błazny. W przypadku Kościoła także i Rzym. Modlimy się z tego miejsca każdego dnia. Dzisiaj też. Amen.